Ile waszym zdaniem dziennie się tego sprzedaje? Dawaj, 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 potężna manifestacja! Tak, słucham?
Dziewczyna.
A propos streamów, które nie są w temacie, dziękuję Vera, no to fajnym motywem jest to, że jest też w tym momencie inny stream, który kompletnie nie jest w tym temacie. Stream Ojwojtka, który ja sobie tutaj właśnie na drugim monitorze śledzę. <laughs> Nie ukrywam. Dlatego, że Ojwojtek ma finał loterii z domkiem. Ja poważnie nie no, nie 30, godzinę temu do obiadku kupiłem sobie też losy u niego. Oczywiście zdaję sobie sprawę, jak wygląda rzeczywistość w losowaniach i że to nie działa tak, że jak kupię losy, to wygram, ale stwierdziłem, że chciałbym wesprzeć jego akcję, no bo bardzo fajna akcja i bardzo,
Swoją markę.
bardzo kibicuję, żeby mu się udało i żeby odniósł jak największy sukces, bo wiem, że on to fajnie wykorzysta to na, sam mówił zresztą, na produkowanie kolejnych filmów i trochę jest mi przykro, że po prostu przez to, że dzisiaj, a nie w inny dzień dropnie konop, no to u niego jest pewno dużo mniejsze zainteresowanie niż by było normalnie, no bo teraz już pod sam koniec jest 32 tysiące osób, ale było też sporo czasu i poniżej 20 tysięcy. I ja w ogóle wrócę też do Ojwojtka za jakieś 20 minut, no bo chciałbym zobaczyć finał. Może wygram. <laughs> Jak wygram, to nawet przy was odbiorę telefon, ale czy to się stanie, no <laughs> wiecie.
No wiesz co, no.
Statystyka nie jest po mojej stronie. Statystyka absolutnie nie jest dzisiaj po mojej stronie z szansą na ojdomek. No dobra, oglądamy sobie jakieś pierdołki.
Tak.
Najdziwniejsze nazwy sklepów monopolowych brzmi idealnie.
Ale sklepy monopolowe, albo mówiąc szerzej, często sklepy całodobowe, mają arcyciekawe nazwy. I zastanawiałem się, czy to tylko jakiś lokalny fenomen, czy może znajdę na mapie Polski więcej.
Zastanawiam się, ja się chyba nie natknąłem nigdy na jakąś szczególną nazwę. Albo jest nazwa rodziny, jeżeli to jest taki mały wiejski, lokalny sklepik alkoholowy, albo jakieś alkohole 2-4, a żeby była jakaś taka naprawdę unikatowa nazwa, no to nie wiem, nie zdarzyło mi się spotkać czegoś takiego. Może wy na czacie macie jakieś lokalne sklepy, które mają śmieszne nazwy, możecie podrzucić.
To jest raczej socjologiczna obserwacja dotycząca tego, jak bardzo znormalizowaliśmy i zinternalizowaliśmy kulturę alkoholu i picia. Tak, to brzmi bardzo groźnie, no bo jest groźnie.
Ja dalej jestem w szoku i wiem, że już to mówiłem wielokrotnie na streamach, ale dla tych, którzy nie wiedzą, jak wiecie, to nie piszcie. Dla tych, którzy nie wiedzą, ile dziennie sprzedaje się w Polsce małpek?
Nie wiem.
Wiecie, takich małych buteleczek z W. Ile waszym zdaniem dziennie się tego sprzedaje?
500.
500.
Ja się upewnię, czy dobrze liczbę pamiętam. Okej, dobrze pamiętałem. Dokładnie dobrze pamiętałem. 100 tysięcy, wow! No strasznie dużo. 100 tysięcy małpek dziennie? Pojebało cię?
500 tysięcy to chyba odkleiło. Proszę państwa, 2 miliony naprawdę? Wy naprawdę myślicie, że po 500 tysięcy małpek się sprzedaje dziennie w Polsce? Gówno prawda, w Polsce się sprzedaje dziennie około 3 milionów małpek. <laughs> Nawet nie żartuję. Zaraz wam to pokażę. Ile małpek dziennie w Polsce? Proszę państwa, jak sobie to wpiszecie, to wyskakuje wam dużą część tej liczby stanowią tak zwane małpki, czyli buteleczki z wysokoprocentowym alkoholem o pojemności mniejszej niż 300 ml, przeważnie 100 i 200. Tych według różnych danych sprzedaje się w Polsce nawet 3 miliony dziennie.
Uhuhu.
A wy myśleliście, że 100 tysięcy to jest dużo, żeby napisać. <laughs> A, i jak coś, to większość z tych małpek, z tego co pamiętam, sprzedaje się z rana. To nie jest żart. No ludzie do roboty biorą.
I zabawnego.
No mamy bardzo duży problem z alkoholem w kraju. Ludzie autentycznie sobie kupują takie rzeczy, żeby wyjść do pracy. Pojebane, no nie?
Od sklepów
No i powiem ci, że to trochę p***ane.
jest to sklep monopolowy znajdujący się koło technikum zespołu szkół. Idealnie. To co tu chodzi, że co, że po szkole idą chlać?
No, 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 no! Well, yes.
Ach,
Nauczyciele zawsze mogą. Był taki film bardzo dobry, polecam wam, z Madsem Mikkelsenem, Na rauszu. To jest dobry film o tym, jak grupa facetów, która nie do końca może dobrze się odnajduje w życiu, stwierdza, że przetestują, jak to jest codziennie chlać. Oczywiście to nie jest film taki, że picie zabawne, komedyjka, a raczej jest to taki film typu konsekwencje takiej kultury życia.
elementem kultury sklepu monopolowego jest to, że degustację rozpoczynasz już za progiem pod sklepem. Możemy zobaczyć więc, że <laughs> sklep ma nazwę Promilek.
No właśnie, jak są takie wiejskie sklepy monopolowe, to tam zawsze wszyscy walą dosłownie pod sklepem. Tam często są takie ławeczki do chlania. Sorry, ja muszę monitorować Ojwojtka. Jest film Konopa, tak?
To
Ile trwa film Konopa?
Dobry wieczór, Polska.
Godzinę 4. Godzinę i 4 minuty. No na razie ja poczekam tak czy inaczej, jak chcecie oglądać, to lećcie, ja się serio na was nie obrażę. Zastanowię się, czy będziemy razem oglądać, a na ten moment czekam na finał Ojwojtka. Także jak chcecie w tym... O, już wyszło 2000 osób. <laughs> A my oglądamy o małpkach. No właśnie mnie trochę kusi zrobienie strefy wolnej od afery.
oczywiście ćwiartka, dlatego nasz kolejny,
Zdaję sobie sprawę, że dla też wielu ludzi to jest ciężki temat i wszyscy absolutnie o tym gadają. I fakt, że można sobie wejść na streama, gdzie jest mówione o czymkolwiek innym, jest to jakaś opcja.
ale co najważniejsze, ma neon kacuś.
Ej, dobra, szczere pytanie. Piliście kiedyś takie różne witaminowe szoty na kaca, które są sprzedawane, czasami w aptekach nawet? Ja to widziałem ostatnio w aptece, że mieli takie szoty, które było, zawsze jest nazwa typu Kac Off albo coś takiego. To są takie rzeczy, które się pije, żeby wam kaca zwiało, elektrolity, coś takiego. I nigdy tego nie piłem w życiu i zawsze się zastanawiałem, czy to ma jakikolwiek sens. A ci, co pili, jakie doświadczenie, cokolwiek wam to pomogło?
Kacuś jest otwarty kawałek happy procent.
Powiedzmy, że dział. Placebo? No mi się też zawsze wydawało, że to jest imo trochę placebo. Magiczny produkt, po którym kac ma minąć. No wiadomo, że elektrolitki ci pomogą, ale wątpię, że od tak sprzątną kaca. Miał, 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 dziękuję. Dominik, kiedy oddasz mi 9 zł? Pamiętam, jak zapłaciłem 10 zł, a chciałem dać złotówkę. Ja się dzisiaj z wami załamię. Ja dosłownie dzisiaj stracę wszystkie siły.
Dobra, idziemy do Ojwojtka, zaraz wrócimy do Heda. Słuchajcie, ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Ojwojtek wielki finał, zaraz się dowiem, czy do mnie zadzwoni.
Tak, pozdrawiamy każdą osobę, która jest tutaj z nami i nas wspiera.
Pozdro, Otwocka, fire, fire, fire.
I
Nigdy nie byłem w Otwocku.
Bo to będzie zajebista emocja.
czy to będzie ktoś, po kim to totalnie spłynie?
No kurczę, żeby spłynęła po tobie taka kwota, to ja nie wiem, kim byś musiał być.
<laughs> Bossem.
Frizem, który sam sobie później artykuł na
Czy to jest zapowiedź wygranej?
Ewentualnie.
Czy to jest foreshadowing?
To już jest chore, to już jest akcja, jaką organizujemy.
O mój Boże, foreshadowing!
Nie planujemy kolejnych akcji tego typu.
Ustawione! Jak wygram teraz, to to jest ustawione!
W najbliższym czasie wykorzystamy na to, żeby robić zaśniej.
A co chodzi z finałem? Robię loterię całego domu na Mazurach, który zbudowali, postawili.
2 minuty i później zamykamy sprzedaż e-booka.
Przy okazji, kupując losy, tam dostaje się e-booka od Ojwojtka i film godzinny z Maroka, więc ja dorzuciłem się do wsparcia.
Zamykamy do was Maroko, która jest gratis e-booka i zamykamy możliwość wyjścia z łodzią elektryczną. Koniec. Na to, żeby sobie zmienić to życiowe, no.
Oczywiście wiem, że szansa na wygraną jest minimalna, ale cenię jego content i chciałbym, żeby miał jak najwięcej kaski na robienie fajnych rzeczy, więc dorzuciłem od siebie.
Ciekaw jestem w chuj. 2 minuty. Najpierw oczywiście dzwonimy.
Oni mówili, że nie chcieliby, żeby youtuber wygrał, więc mam nadzieję, że...
Ważny film z Maroko będzie cały czas dla was ważny. Jakby on jest bezterminowo ważny.
<laughs> Czy robimy tam siedzibę Awizox? Jakbym wygrał autentycznie, tak jak już możemy sobie pomarzyć, jeżeli to jest możliwe, to bym się chyba tam przeprowadził.
Kolego!
No dajcie, montażystów nawet zaproszę, jak dadzą wygrać, bo Krzysztof prosi na czacie.
500 zł losujemy, a tutaj słusznie pan z komisji zauważył, że 20:30.
Słuchaj, szczylu zafajdany, kurwa.
Ja mam to sprawdzić teraz?
Jak Piotr. Y jak Yeti.
No dobra, sprawdzę.
Wybrnąłem.
Otóż nie wygrałem. Jaki to jest scam?
Kupę do tej pory. Myślę, że na drodze z nami.
Hej! Płacę, wymagam!
Oczywiście czas na szansę na wygranie.
A to jeszcze nie jest nagroda główna. Dobra, niech sobie weźmie ktoś tego drona, trudno.
Podasz mi tak?
Ja biorę domek. Ustawione, bo nie wygrałem, dokładnie. Mam 20 kuponów. Wziąłem najwyższy pakiet. Do tego stopnia mu kibicuję. Nie, ja to potraktowałem jako formę donate'a dla Wojtka.
To już siema Kuba.
Jeszcze film mam za to i e-booka, więc fajnie.
My trzymamy kciuki, żeby nagrodę wygrał ktoś, gdy bardzo się uczy.
O, byczku, niezła łapa swoją drogą. Imponująca.
Czy widziałaś kiedyś takie bicepsy?
Dawaj, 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 potężna manifestacja.
Jeszcze.
Który free odpływowo najbardziej dzisiejszego wieczoru.
Awizox House, manifesting, dawaj, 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 bierz mój kupon.
Dobrze, ja tutaj Tak, tak, tak.
Robię jedna, jedna. Nigdzie nic nie ma dookoła.
No, wyciągaj już.
Nic nie ma, wszystko pewnie jesteśmy.
Tak, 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 tak. Dobrze.
V jak Wiktory. 1 jak 1. O.
Bardzo się cieszę, że
Czekajcie.
M.
dziewczyna. Mam nadzieję, że tak, że
Klaudia, ty już wiesz, Klaudia!
Tak, słucham?
dziewczyna spełni nasze kryteria.
Oby nie moja była.
Jest osobą pełnoletnią.
Ja.
Tak, tak.
Klaudia.
Dziękuję bardzo.
Niestety nie mam takiego losu.
I w tej chwili
Klaudia.
Ale to jest scam!
komisja wpisze do protokołu, a państwo możecie...
Ale to jest scam, dlaczego to nie jest mój?
Ale jestem ciekaw. Super.
20 losów kupiłem, chcę zwrot pieniędzy.
Zmierzamy w stronę palmiska, klasycznie. Odbierz, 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 proszę.
No nie! Dalej, Klaudia!
Klaudia.
<laughs> Ale w sumie super, że wygrała dziewczyna, która pracuje po nocy. Bardzo cute. Ale jej się humor musiał w robocie poprawić. Zobaczmy tego FaceTime'a, to będzie bardzo wholesome.
Ale w tym momencie jeszcze... Ale jeżeli chciałbyś to sprzedać, to zadzwonił dzisiaj do nas Freeze w trakcie tego live'a i powiedział, że z chęcią odkupi ten domek od osoby, która go wygra.
Niech się w takim razie kontaktuje z nową właścicielką.
Chcesz?
<laughs> Dobra, już
To zadzwonię do Friza może.
Dwa, 3.
nie będziemy oglądać, ale bardzo wholesome i bardzo, bardzo duże gratki. Mam nadzieję, że mu się przynajmniej zwróciło, a życzę mu z całego serduszka, żeby zarobił jak najwięcej, no bo wiadomo, że takie akcje robi się po to, żeby kaskę zgromadzić, a oni tą kaskę fajnie inwestują w filmosy. Więc bardzo trzymam kciuki i bardzo się cieszę też, że wygrała osoba, która zapierdziela nocną zmianę, bo w ten sposób może i wieczór się zrobił bardzo sympatyczny, aczkolwiek i tak uważam, że jest to scam. Kupiłem 20 losów i nie ma matematycznie, statystycznie szansy na to, żebym tego nie przegrał, nie wygrał, nie wygrał, chciałem powiedzieć, nie wygrał. <laughs> Fakt, że nie wygrałem, oznacza, że zostałem oszukany, kupony zostały podmienione i liczę, że zostanie zwrócona kasa. Jaką nocną zmianę? No nie wiem, no może ona dopiero do tej roboty wyszła, jak pracuje o 21:00. No dobra, wracamy do nazw sklepów alkoholowych.
Sklep wrzucił oficjalne zdjęcia ze swojego asortymentu. Fajnie estetycznie jest zrobione, bo w ramce.
<laughs>
Może, nie wiem, wodę święconą też tu sprzedają? Sklep
Raz widziałem sklep monopolowy Goła Baba na rowerze.
Nocne zdjęcie Central Park Alkohole Chełm to jest
Kojarzy mi się to z taką budką, która jest w Gdyni i jest napisane Bitcoin. I to jest jakiś punkt, że kup bitcoina albo wymiana kryptowalut na kasę, coś takiego. <laughs> Strasznie zabawne, a jest dosłownie budka, która no, wygląda nie lepiej od tego.
czy absurdalną nazwę.
Wuja, czy powstał jakiś nowy kanał z shotami na TikToku? Powstał, tak, moja ekipa go prowadzi. Jak się nazywa? Awizo, kreska na dole, szoty. To jest kanał oficjalny, jak coś, prowadzony przez mój zespół. Jak oj loteria?
Znalazłem też na przykład sklep
Oj słabo poszło. <laughs> Oj nie wyszło.
wpada w ucho przy wybitnych trunków 2.
Oj skamowany się czuję. Bęk! Oj skamowany się czuję. To nawet dobre.
No i dobre.
Spadamy.